Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moja ulubiona klasa, jak zwykle. Ostatnio omawialiśmy ciągi. A ciebie czemu nie było na lekcji? Co? Ale mnie nie obchodzi twoje zwolnienie od pani doktor. Na lekcję się przychodzi. Ale nadrobisz potem ten filmik, dobra? Dzisiaj omawiamy też coś o ciągach. Jeżeli chcesz zobaczyć walki granic, oglądaj do końca. Ale najpierw przypomnijmy, czym w ogóle są ciągi. Ciągi liczbowe to takie zestawy liczb, które są ułożone wedle jakiejś reguły. Mamy wyrazy tych ciągów pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Możemy ich mieć aż nieskończoność. Mamy ciągi arytmetyczne, geometryczne, malejące, rosnące. Ale mamy takie ciągi, które dążą do pewnej wartości. Na przykład ten ciąg jeden przez n. Spójrz, jego pierwszy wyraz to jeden przez jeden, czyli jeden. Drugi wyraz jedna druga, jedna trzecia, jedna czwarta. I dokąd zmierzają te wyrazy? Do zera. Więc jak zapisujemy granicę, używamy czegoś takiego jak lim, czyli skrót od limes, z łacińskiego granica, albo limit może być też łatwo zapamiętać. Pod tym zapisujemy, że przy n dążącym do nieskończoności, czyli pchamy te indeksy do nieskończoności i wyrazy tego ciągu robią się coraz mniejsze i zbiegają nam do zera. I to daje nam początek do najłatwiejszych dwóch punktów na maturze rozszerzonej z matematyki. Wszystko zaczyna się od tej jednej granicy. Jak będziemy zwiększać n, mianownik będzie coraz większy, liczba coraz mniejsza, więc ten ciąg będzie nam dążył do zera. I to zapamiętaj, bo to będzie najważniejsze. A jak myślisz, do czego będzie dążyć jeden przez n kwadrat? No tak naprawdę jak n rosną, to po prostu te mianowniki będą rosły szybciej, jak będą rosły do kwadratu. Więc też ta granica będzie wynosiła zero. I tyle samo będzie wynosić granica takich ciągów, tyle samo będzie wynosić granica tych ciągów. Nawet jak je do siebie dodamy, to i tak ta granica będzie wynosić tyle samo. I to trzeba będzie pamiętać. Obliczymy granicę paru takich typowych ciągów, na przykład arytmetyczny zwykły, no to trzy n plus dwa. Ten ciąg jest rosnący. Jak będziemy zwiększać n do nieskończoności, to same wyrazy też będą dążyć do nieskończoności. dwa n minus n. Policzmy tę granicę najpierw osobno, czyli granica z tego pierwszego to będzie nieskończoność, a z tego drugiego to też będzie nieskończoność. Mamy nieskończoność minus nieskończoność. A ile to jest? No właśnie. Spójrz na jeszcze ten przykład niżej. Tutaj mamy n minus n, czyli też byłoby nieskończoność minus nieskończoność. A teraz policzmy te granice poprawnie, czyli odejmijmy po prostu te n, tutaj zostanie nam po prostu n, a tutaj n minus n zostanie nam zero. I ta pierwsza granica będzie wynosić nie nieskończoność, no bo skoro n dąży do nieskończoności, to n dąży do nieskończoności, a tutaj zero przy n dążącym do nieskończoności to wciąż będzie zero, tego n tutaj nawet nie ma. Zobacz, jak liczyliśmy tak te granice, to wyszło nam niby to samo, a wyniki jednak są całkowicie różne od siebie.
Więc tutaj otrzymujemy coś takiego, co nazywa się symbol nieoznaczony, czyli na przykład nieskończoność minus nieskończoność, bo to może przyjąć dowolną wartość. Może być minus dwa, jeden, nieskończoność, zero. Wszystko pod tym może się kryć, więc to jest taka pułapka tych granic, że jeżeli właśnie wyjdzie ci taki symbol nieoznaczony, to trzeba się cofnąć i jakoś inaczej tą granicę przekształcić. I to jest cały sens granic na maturze rozszerzonej z matmy. Więc mamy kilka takich symboli i to są one. Właśnie, nieskończoność minus nieskończoność, nieskończoność razy zero to też może przyjąć dowolną wartość, zero podzielić przez zero to też może być jeden, dwa, trzy, albo nieskończoność przez nieskończoność. Ale za to, skoro do tego nie możemy dążyć, bo to nam nie da odpowiedzi, to do czego dążyć? Do tych symboli. One są oznaczone. Spójrz, nieskończoność i jeszcze jedna nieskończoność, to będzie wciąż po prostu nieskończoność. Jeszcze ją tak jakby zwiększamy. Tak samo nieskończoność razy nieskończoność też będzie nieskończoność. Nieskończoność razy minus nieskończoność to będzie minus nieskończoność. A nieskończoność dodać jakaś stała liczba, na przykład trzy, to wciąż po prostu nieskończoność. Albo nawet odjąć tysiąc, to wciąż będzie nieskończoność. Więc do tych dążymy. Wiem, że to brzmi trudno, ale chodzi po prostu o to, żeby nie wpadać w pułapki. A jak się zaraz okaże, to zadania są najprostsze na świecie. Taka granica. Spójrz, że licznik tego dążyłby do nieskończoności, mianownik też by dążył do nieskończoności, więc otrzymujemy nieskończoność przez nieskończoność. Symbol nieoznaczony, czyli nie tędy droga. Zatem, co robimy? Strategia tutaj jest taka, że wyłączamy najwyższą potęgę n przed nawias. W tym przypadku mamy pierwszą potęgę na górze i na dole, więc osobno na górze wyłączamy n i wtedy zostaje nam trzy plus... Ale jak mamy z tego wyjąć n? I tutaj doprowadzamy to do postaci jeden przez n, bo zobacz, że gdybyśmy przemnożyli n przez to, to zostałaby nam sama jedynka. Na dole nic za bardzo nie wyłączymy, więc zostawiamy n i teraz te n nam się mogą skrócić. I spójrz, co nam zostaje. Zostaje nam granica z trzy plus jeden przez n, a to znamy. Widzisz, wszystko się będzie sprowadzać właśnie do tego typu granicy. Wiemy, że ona wynosi zero, no granica z tego to będzie po prostu trzy, więc mamy trzy plus zero, więc koniec końców wynikiem będzie po prostu trzy. Także uciekliśmy od symbolu nieoznaczonego w symbole oznaczone, czyli granice, które umiemy wyliczyć. Więc strategią tutaj na tego typu ciągi będzie wyłączanie najwyższej potęgi na górze i na dole, koniecznie najwyższej. Czyli na górze wyłączymy n do czwartej, zostaje nam wtedy no z tego pierwszego wyrazu sama jedynka, plus i teraz jak tutaj z trzy n do pierwszej wyłączymy n do czwartej, to zostanie nam trzy przez n do trzeciej. Ponieważ spójrz, jakbyśmy to z powrotem przemnożyli przez to, to zostałoby nam samo n. I to przez, i znowu wyłączamy najwyższą potęgę n, czyli n do piątej, zostaje jeden minus dwa przez n do drugiej, czyli po prostu to minus to na tym dole i plus jeden przez n do czwartej. Tak naprawdę te wyrazy nie mają kompletnie znaczenia, bo spójrz, że one i tak dążą wszystkie do zera, ale co z tymi n-ami? Bo tutaj możemy skrócić n do czwartej, cztery potęgi n, a tutaj też właśnie cztery potęgi n, ale zostaje nam wtedy n do pierwszej. I jaką postać teraz przyjmuje ten ciąg? Góra łącznie dąży do jedynki, a dół dąży do nieskończoności. Nawet zapiszmy tą granicę jeszcze raz. Spójrz, góra dążyła do jedynki, dół do nieskończoności. Zostawmy tutaj n na razie po prostu. Nie piszmy nic więcej, bo te i tak dążą do zera, one znikną, nie będą miały znaczenia. Stąd ta granica, znamy ją, to będzie zero. Więc co tutaj się stało?
Na dole była większa potęga niż na górze, więc dół urósł szybciej do tej nieskończoności. Dół ma tutaj większe znaczenie. Stąd jeżeli dzielimy przez większą liczbę, to ten ciąg będzie nam właśnie bardziej dążył do tego zera. Jeszcze jeden przykład szybko. I tutaj też wyłączamy najwyższą potęgę n przed nawias, czyli będzie n do trzeciej. Zostaje w nawiasie z pierwszego wyrazu jeden przez n, z drugiego sześć przez n kwadrat i z trzeciego po prostu cztery. Na dole też to będzie n do trzeciej. I zostaje nam dwa minus trzy przez n kwadrat. To się skróci całe i po kolei. To dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera, a same liczby już zostają. Mamy minus cztery i dwa, więc sama ta granica będzie wynosić minus cztery przez dwa, czyli po prostu minus dwa. To będzie wynik. Czyli co tutaj widzimy? Że tak naprawdę w skrócie, jeżeli mamy te same najwyższe potęgi n na górze i na dole, to tak naprawdę wynikiem będzie iloraz ich współczynników, czyli minus cztery przez dwa, bo te wszystkie mniejsze potęgi przestają mieć znaczenie w tej nieskończoności. Więc jaka by od razu była granica tego ciągu? No spójrz, jakie są najwyższe potęgi? Piąte. Jakie są współczynniki? osiem i minus dwa. Więc wynik to będzie minus osiem drugich, czyli minus cztery. Więc w skrócie, jak wyliczamy takie granice? Szukamy tej najwyższej potęgi n na górze i na dole i wystawiamy je na ring. One się będą napierdalać. Oto, która ma większe znaczenie. I teraz mamy trzy przypadki. Jeżeli ta w mianowniku jest większa, to znokautuje tą z licznika. Jak mianownik koniec końców będzie większy od licznika, to sama granica będzie wynosić zero. Drugi przypadek to kiedy są równe. Wtedy nie ma takiego nokautu, ale zliczamy punkty, czyli ich współczynniki. Tak jak widzieliśmy w tych przykładach. Wszystkie inne potęgi to tylko trybuny, one mogą obserwować, bo i tak nie będą miały znaczenia przy nieskończoności. Tylko te największe się liczą. Więc na przykład w tym ciągu wystarczy ci sekunda, żeby stwierdzić, że granica to będzie jedna trzecia. A co gdy to góra jest większa? Wtedy znowu mamy nokaut. Tylko teraz to licznik jest tym większym, więc nasz ciąg będzie szedł albo do plus nieskończoności, albo do minus nieskończoności. Zależnie od współczynników, bo spójrz, jeśli zrobimy tak jak wcześniej, dla takiego na przykład ciągu, czyli najpierw wyłączymy tą najwyższą potęgę przed nawias, te, które będą dążyć do zera, olejemy, to zobacz, że te współczynniki dalej tutaj są i to one zdecydują nam o znaku. W tym przypadku mamy ujemny przez dodatni, więc wynikiem będzie minus nieskończoność. Także takie mamy główne trzy przypadki tych granic. No to pora się przećwiczyć. Policzymy taką granicę i najpierw sprzątniemy to, co mamy na górze i to, co mamy na dole. Czyli wyliczymy to sobie skróconym mnożeniem. Najpierw ten pierwszy nawias. Użyjemy tego wzoru. To pierwsze co a kwadrat, czyli te trzy n do kwadratu, nie zapomnij o nawiasie, bo cię dojadę, plus dwa razy a razy b, czyli dwa razy trzy n i razy dwa i plus b kwadrat, czyli dwa do kwadratu, to będzie cztery. Minus i teraz to zapiszmy w nawiasie, ponieważ ten minus musi nam się nałożyć na cały wynik. I tym razem z tego drugiego wzoru wyjdzie jeden minus cztery n i plus cztery n kwadrat. Na dole również ze skróconego mnożenia wyjdzie cztery n kwadrat minus cztery n i plus jeden. Jak wszystko na górze i na dole powymnażamy, czego oczywiście nie będę jakoś specjalnie omawiał, bo to nie filmik o tym, a na rozszerzeniu już raczej to umiesz, to wyjdzie nam coś takiego. Patrzymy na najwyższe potęgi tego ciągu, na górze i na dole jest to druga, więc wynikiem będzie iloraz ich współczynników, pięć przez cztery, więc już nawet nie musimy się za bardzo z tym bawić, bo wynik to będzie po prostu pięć czwartych. To jest jeszcze takie stare zadanie, gdzie się wpisywało liczby w kratki. To jest jeden przecinek dwa pięć, więc według tego kodu to będzie jeden, dwa i pięć. Także dwa punkty za trochę powymnażania. Jeszcze jedno i jeszcze prostsze. Akurat coś takiego, jeżeli nie wyjdzie nieskończoność minus nieskończoność, możemy wyliczyć jako dwie osobne granice. No to spójrz na pierwszy ułamek, mamy na górze n do trzeciej i na dole, więc zliczamy ich współczynniki. dziewięć przez siedem to będzie ten pierwszy, minus. Tutaj mamy podobnie, druga jest najwyższą potęgą, więc będzie iloraz jeden przez trzy, czyli minus jedna trzecia i już tylko wystarczy odjąć ułamki. I chyba już widzisz, dlaczego tak lubię to zadanie na maturze rozszerzonej. Także ten ciąg dąży do dwudziestu dwudziestych pierwszych, a ty dążysz do zdanej matury. A możesz dążyć jeszcze szybciej, potęga twojego n może być jeszcze większa, jeżeli nauczę cię przez mój kurs Ezrozszerzenie dwa tysiące dwadzieścia pięć, w którym otrzymujesz dynamiczne filmy, interaktywne listy zadań, zadania otwarte, które sprawdzi ci mój team, a także dodatkowo dostęp do naszego prywatnego serwera Discord, na którym tworzymy forum maturzystów, którzy chcą osiągnąć zajebisty wynik oraz ekskluzywne spotkania grupowe dla kursantów. Także nie pozostawimy ci żadnych wątpliwości co do nauki. Nie musisz więc już szukać materiałów, szukaj zadań, sprawdzaj sobie zadania, szukać rozwiązań, sprawdzaj, czego nie umiesz i co poprawić. Kurs zrobi to wszystko za ciebie. Więc zamiast poświęcać pięć godzin dziennie na naukę, możesz poświęcić dwie, a nauczyć się jeszcze dużo więcej. Także jeśli chcesz dążyć do swojego upragnionego wyniku na maturze rozszerzonej z matmy i jeżeli przejdziesz cały kurs, a na maturze nie zdobędziesz pięćdziesiąt procent, to zwrócimy ci całą kasę. Więc zrób pierwszy krok już dziś i sprawdź swoją wiedzę z granic ciągu liczbowego. Przygotowałem listę zadań, do której wynik znajdziesz w opisie i zobaczysz, czy umiesz to, co właśnie przedstawiłem w tym filmie. Wszystkie informacje o kursie znajdziesz na eskursy kropka p l, a jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, pisz w komentarzu lub do mnie na Instagramie. To były typy granic, które pojawiają się najczęściej na maturze. Ale mamy jeszcze trochę inne. Na przykład taka, która wykorzystuje twierdzenie o trzech ciągach. Czyli potrzebujemy ciągu, który na pewno jest mniejszy od tego i większy od tego. Jeżeli obydwa z nich dążą do tej samej wartości, to ten w środku ściśnięty też musi dążyć do tej samej wartości. Na tym polega to twierdzenie. Mamy także zadania z parametrem albo to. Chyba je kojarzysz, nie? I tutaj trzeba połączyć parę umiejętności. Suma ciągu arytmetycznego oraz symbol dwumianowy Newtona. I to już jest całkiem mocne jak na granicę. Także zachęcam Cię do spróbowania swoich umiejętności listą w opisie i gratuluję, bo zdobywasz właśnie kolejne punkty na Twojej maturze rozszerzonej. A kolejny film naszej serii będzie o prawdopodobieństwie i kombinatoryce, czyli kolejne punkty. Widzimy się za dwa tygodnie, albo w czwartek na streamie o siedemnastej.